Witam Państwa bardzo serdecznie. Michał Pasternak, Gazeta Olkuska. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Jan Sarecki, pomocnik Olkuskiego Klubu Sportowego Słowik. Janku, dzisiaj niekorzystny dla Was wynik. Dobrze się zaczęło, od bramki już w pierwszej minucie, natomiast skończyło się wręcz odwrotnie. Dwie bramki stracone w samej końcówce. Czego zabrakło?
Po pierwsze, zespół, z którym dzisiaj graliśmy, czyli rezerwy KS Olkusz, tak naprawdę pierwszy zespół gra w okręgówce, czyli dwie ligi wyżej niż my. My jesteśmy Beniaminkiem. Tak jak wspominaliśmy na samym początku, ten sezon to jest nauka, poznawanie siebie, budowanie zespołu, do którego będą mogli dołączać cały czas to nowi zawodnicy, juniorzy, którzy grają teraz w naszym klubie. Dlatego dzisiaj myślę, że zabrakło sił, bo nie mogę powiedzieć, że zabrakło nam woli walki, bo zostawiliśmy bardzo dużo serca na tym boisku, co było zresztą widać. Przez długi okres tego spotkania prowadziliśmy grę, kreowaliśmy sytuację. Piotrek Szpejnik dzisiaj hat-trick. Także myślę, że w przyszłości to, co dzisiaj się wydarzyło tutaj, zaprocentuje pozytywnymi wynikami. Zabrakło, myślę, doświadczenia i zgrania w samej końcówce. Niestety KS zdążył nas dojść w ostatnich akcjach meczu i strzelić te dwie bramki. Żałuję, że przegraliśmy, natomiast myślę, że pokazaliśmy się dzisiaj z bardzo dobrej strony. Jako zespół, który gra tak naprawdę drugi miesiąc w takim składzie, widzę bardzo dobrą przyszłość dla nas.
No właśnie, zaznaczasz to, że jest to debiutancki sezon dla Słowika. 3 punkty po trzech pierwszych spotkaniach. Jaki dla Ciebie jest wynik? Spodziewaliście się więcej?
Tak jak mówiłem, no, w tym sezonie nie nastawiamy się na żaden wynik, po prostu chcemy się zgrać. Jesteśmy jedną silną drużyną, co pokazujemy na boisku, ale też poza nim. Myślę, że czas, kiedy będziemy myśleć o wynikach i awansach, bo mam nadzieję, że takie czasy dojdą, a wręcz jestem pewny tego, że z pewnością w przyszłości będziemy walczyć o wyższe cele, ale tak jak wspominaliśmy, ten sezon jest przeznaczony po to, żeby siebie poznawać nawzajem i przedstawiać się olkuskiej publiczności jako seniorska drużyna Słowika. I mam nadzieję, że coraz więcej kibiców będzie przychodzić na nasze mecze.
Następny mecz tutaj na stadionie na Czarnej Górze z Pilicą. Czy kibice mogą się spodziewać 3 punktów?
Bardzo bym sobie tego życzył i myślę, że jeżeli kibice przyjdą licznie na stadion, postaramy się i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby te 3 punkty uzyskać w końcu jako gospodarz, bo jak na razie wygraliśmy na wyjeździe. Dzisiaj też było blisko wygrać na wyjeździe, czyli tak naprawdę te mecze wyjazdowe jak na razie okazują się dla nas trochę bardziej szczęśliwe. Natomiast myślę, że naszym atutem może być to boisko, od którego cały czas się też uczymy, ze względu na to, że w B-klasie gramy na tak naprawdę bardzo nierównych murawach często. Natomiast tutaj mamy po pierwsze sztuczną nawierzchnię zamiast naturalnej trawy, a po drugie tutaj jest bardzo płasko i tutaj też trzeba się nauczyć gry i myślę, że w przyszłości będzie to nasz atut i mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu sprawimy wiele radości naszym kibicom.
Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas, no i życzę powodzenia w następnych spotkaniach.
Dzięki.